Eluna otworzyła oczy powoli, cicho, jakby nie chciała zakłócić spokoju, który spowijał ich wspólne miejsce. Obok niej smok Dzidek spał jeszcze głęboko, spokojny, w pełnym zaufaniu do świata. Jego oddech był miarowy, a ciepło, które emanowało z jego łusek, otulało przestrzeń wokół niczym miękki koc. Ale Eluna czuła coś więcej. To było subtelne, niemal niezauważalne dla innych. Jakby w powietrzu zatańczyła nowa nuta, jakby ziemia wzięła głębszy oddech, zmiana. Niewidzialny impuls, który przeniknął jej ciało i sprawił, że nie mogła leżeć dłużej. Wstała delikatnie, starając się nie obudzić Dzidka. Poszła prosto pod prysznic, gdzie żywioł wody czekał na nią, gotowy, by obmyć wszystko to, co pozostało z nocy. Woda była ciepła, miękka jak kojące dłonie. Eluna zamknęła oczy, pozwalając, by jej myśli płynęły razem z wodą, spływały z niej to, co już nie było potrzebne. Woda przynosi ukojenie, ależ też oczyszczenie. W każdej kropli jest pamięć świata, a teraz przechodzi przez moje ciało, niosąc mnie dalej. Po chwili wyszła, owinęła się miękkim szalem i skierowała do kuchni. Tam czekał na nią jej ulubiony kubek, prosty, ale wyjątkowy, z drobnymi złotymi zdobieniami, przypominającymi płomienie ognia. Przygotowała swój napar, aromatyczną mieszankę ziół, którą sama stworzyła. Zapaliła świeczkę, wpatrując się w drobny płomień, który w jednej chwili tańczył z życiem, a w drugiej przypominał o delikatności istnienia. W płomieniu widziała swoją esencję, światło, które nigdy nie gaśnie, choć czasem wydaje się przygasać. Ogniu, przypomnij mi, kim jestem, pomyślała, a w odpowiedzi poczuła ciepło w sercu. Napar rozgrzewał ją od środka, gdy wyszła na zewnątrz, by spotkać się z ziemią. Jej bose stopy delikatnie dotknęły trawy, która wciąż była wilgotna po nocnej rosie. Ziemia była chłodna, stabilna, mocna. Eluna zamknęła oczy, oddychając głęboko, pozwalając, by puls planety zgrał się z własnym rytmem. Ziemio, jesteś moją opoką, dziękuję ci za siłę, którą mi dajesz. Wiatr zawiał niespodziewanie, łagodny, ale stanowczy. Smoczyca poczuła, jak jego energia otacza ją niczym delikatna mgła. W jego szumie słyszała szepty, subtelne, niemal nieuchwytne słowa. Powietrze przynosi wiadomości, pomyślała. Muszę być uważna, by je zrozumieć. Wszystkie żywioły były z nią. Woda oczyściła, ogień ożywił, ziemia ugruntowała, a powietrze przekazało nowe informacje. Teraz Eluna czuła się gotowa. Usiadła na trawie z kubkiem naparu w dłoniach i skupiła się na wiadomości, która do niej płynęła.
Zmiana jest już tutaj, usłyszała w sobie. Czas, byś otworzyła nowe drzwi, które czekają na twoją odwagę. Nie bój się, masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Eluna uśmiechnęła się lekko. Wiedziała, że to nie był zwykły poranek. To był początek czegoś nowego. Przez chwilę pomyślała o dzidku, który wciąż spał. On też czuje tę zmianę, pomyślała, ale na razie niech śpi. W odpowiednim momencie będzie gotowy. Zaczęła planować swój dzień, który miał być wypełniony kreacją, rozmową z ziemią i z istotami, które ją otaczały. Ale w głębi duszy wiedziała, że najważniejsze jeszcze przed nią. Wielka zmiana, która właśnie zaczynała się dziać. I z tym poczuciem wdzięczności za to, co już było, i ekscytacją na to, co miało nadejść, Eluna wzięła kolejny łyk swojego naparu. Ogień świecy tańczył dalej, przypominając jej, że każda chwila jest początkiem czegoś pięknego.